Zapraszam na podsumowanie rynku energetycznego w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Notowania. Marzec był miesiącem kontynuacji trendu giełdowego z ciągłym spadkiem notowań. Średni indeks T G E dwadzieścia cztery rynku dnia następnego w tym miesiącu był najniższy od początku roku. Wyniósł pięćset sześćdziesiąt siedem złotych. Identyczna sytuacja występuje na rynku gazu. Średniomiesięczny indeks T G E Gaz D A wyniósł dwieście dwadzieścia osiem złotych i jego wartość również jest najniższa w tym roku. Rynek kontraktów terminowych odzwierciedla tą sytuację. Jedyne, co możemy obecnie zaobserwować, to lekkie odbicie na przełomie miesiąca marca i kwietnia. Ostatnie tygodnie na rynku energii dodają optymizmu. Ceny na rynku hurtowym są o połowę niższe niż jeszcze kilkanaście tygodni temu. Wynika to z faktu, że koszty produkcji energii w dwa tysiące dwudziestym drugim roku były na zupełnie innym poziomie. Cena uprawnień do emisji jest obecnie o jedną piątą wyższa. Natomiast cena węgla energetycznego podwoiła się. Średni koszt produkcji energii przy wykorzystaniu węgla kamiennego wynosi obecnie około sześćset pięćdziesiąt złotych za megawattogodzinę. Natomiast średnia cena giełdowa od początku roku jest poniżej tej wartości. Wnioski? Koszt produkcji energii uzyskanej z węgla jest poniżej progu opłacalności. Sytuację ratuje udział produkcji O Z E. Rynek dnia następnego okazuje się najatrakcyjniejszą propozycją, ale taka sytuacja może zmienić się jeszcze w tym roku. Dla licznych klientów rynek terminowy staje się pożądaną formą zabezpieczenia na przyszłość. Wydarzenia miesiąca. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wejdzie w życie system podziału budynków na klasy energetyczne. Wprowadzenie takiego systemu nakaże zmieniona dyrektywa o efektywności budynków, która zacznie obowiązywać w połowie roku. Największe w historii targi Enex poświęcone odnawialnym źródłom energii i Ekotek z rozwiązaniami dla branży komunalnej odbyły się w Kielcach. Urządzenia wykorzystujące sztuczną inteligencję do recyklingu, niewidzialne systemy grzewcze to tylko niektóre nowoczesne rozwiązania, które były zaprezentowane na targach. W siedmiu halach wystawienniczych targów Kielce zaprezentowało się ponad dwieście czterdzieści pięć wystawców z trzynastu krajów. Awaria w elektrociepłowni Pomorzany. Doszło do nieszczelności urządzeń produkcyjnych bloku A i bloku B w elektrociepłowni Pomorzany. Praca bloku B będzie przywrócona tak szybko jak to możliwe, poinformowała w środę Szczecińska Energetyka Cieplna. Do wyjaśnienia przyczyn nieszczelności bloku A powołano specjalną komisję.
Imię prezydenta Lecha Kaczyńskiego nosi pierwszy z ośmiu polskich gazowców. Statek dotarł do Polski z pierwszą dostawą L N G. W sobotę jedenastego marca zawinął do terminala gazowego w Świnoujściu. Dostarczył on siedemdziesiąt tysięcy ton skroplonego gazu z terminala Sabine Pass w U S A. Projekt ustawy nowelizującej zasady lokalizowania lądowych farm wiatrowych został podpisany przez prezydenta. Nowe instalacje wiatrowe będą mogły powstawać w odległości nie mniejszej niż siedemset metrów oraz wyłącznie na podstawie miejscowego planu zagospodarowania. Dodatkowo nowe rozwiązania przewidują, że inwestor elektrowni wiatrowych zaoferuje minimum dziesięć procent jej mocy mieszkańcom gminy. Będą oni korzystać z tej energii na zasadzie prosumenta wirtualnego. Dofinansowanie w programie priorytetowym Mój Prąd cztery zero zostało w dniu siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie dziewiątej zamknięte z powodu wyczerpania budżetu przewidzianego na wypłaty dotacji. Jednocześnie trwają przygotowania do ogłoszenia kolejnego naboru wniosków. Od piętnastego marca P G N I G Obrót Detaliczny, spółka z grupy Orlen, obniża cenę gazu dla klientów korzystających z cennika Gaz dla biznesu do trzystu pięćdziesięciu trzech złotych za megawattogodzinę. Od dwa tysiące trzydziestego piątego roku nie zarejestrujemy już w państwach Unii nowych samochodów z silnikiem spalinowym. Rada Unii Europejskiej przyjęła rozporządzenie określające bardziej rygorystyczne normy emisji dwutlenku węgla dla nowych samochodów. Regulacja zakłada sto procent jej redukcji w przypadku nowych aut po dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Komisja dokona szczegółowej oceny postępów procesu w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy na nasze kolejne materiały.